No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jesteśmy na mapce Zamek, dokładnie. O czym jest ta mapka? A zaraz się dowiemy. Zasady myślę, że będą gdzieś tutaj. Kliknijmy sobie tą książkę. Na imię ci Maciej, masz 15 lat i żyjesz w domu w środku lasu położonego w średniowiecznym królestwie, w którym dzieje się coś bardzo dziwnego. Twój ojciec jest drwalem. Pewnego dnia wysyła cię do lasu. To tyle? To tyle. Fabuła. A, może tutaj będzie w tej książce? Nie ma. Okej, nieważne. Czyli to jest cała fabuła. Zobaczmy tutaj zasady. O, to może być ważne. Tutaj. Nie, nie tutaj. Tutaj. Graj na trybie przygodowy. Nie wpisuj komend bez powodu. Jak coś będzie zbyt trudne, to miej świadomość, że i tak nie musisz przejść tej mapy. O, fajnie. Graj na poziomie trudności normalnym. Jasność nastrojowa, czyli moody. Najlepiej zainstaluj Optifine. Jak nie masz, to będzie bardzo ciemno. Na mapie jest 8 znajdziek i tema bloku szmaragdu. Zawsze stawaj na bloku szmaragdu. Ustawia spawna. O, to się przyda. Możesz zabierać dowolne itemy ze skrzyń, stojaków na zbroję oraz ramek na przedmioty. Uwaga, czasami teksty lecą dosyć szybko, jeżeli nie będziesz nadążał, pamiętaj, że F3 plus Escape zatrzymuje czas. Polecam jakieś dobre shadery, mapa całkiem dobrze wygląda ze starymi teksturami. Baw się dobrze, ze starymi teksturami, tak? To jest Resource Pack i to jest to. O, proszę bardzo. Stare tekstury. Game mode jaki jest? 2, czyli wszystko zostało zadbane przez autora. To imienia i nazwiska podawać nie będę, ale mój nick to superskrzyp.pl i mam skina płaczącego Herobrine'a z maską Creepera. Mam też 13 lat. O, 13 lat. W budowie mapy bardzo pomógł poradnik mapmakera, wiec Roxu śliczne dzięki. Uuu, Rox MB, no proszę, ja jego również pozdrawiam. A, no i autora mapy Skrzypka również. To chyba jest zaczęcie mapy, bo to, to i to klikałem. To co? Start. Skrzypek.pl prezentuję mapę przygodową pod tytułem, rzeczywiście super szybko te napisy nam tutaj lecą, ale już nie psuję nastroju. Zamek.
Rozdział pierwszy. Burza. O, tam ten podział na rozdziały. Ty. Ja? Chwila. O, rzeczywiście. Patrzysz w lewo. To jest lewo? A, czyli tego gościa. Tak. O, to jest mój tata. Cześć, tato. Czemu jesteś tutaj? Chyba powinieneś już rąbać drewno. Ech, ale się dzisiaj dobrze wyspałem. O czym śniłem? O, tam coś pisze, ale dobra, nieważne. Nie pamiętam. Pójdę się przywitać z członkami rodziny. Tata. Cześć, Maciek. Niestety wczoraj, jak możesz pamiętać, ściągnąłem się w nogę. Dzisiaj rana mnie boli tak bardzo, że nie mogę chodzić. Słuchaj, w lesie rośnie świerk, to dębowy las, więc powinno go tu nie być. Idź go zetnij, co? Jasne. Jasne, tato. Zetnę już, toporek jest w skrzynki. W skrzynce jest. Biorę wszystko, bo autor mapy powiedział, że mogę brać z niej wszystko. Dobra. Wszystko wziąłem? Wszystko wziąłem. To się może przydać. I to też. A, czy już widzę jakieś do zbrojenia mam. A to jest moja mama. Cześć, mamo, co robisz? Robię śniadanie dla naszej rodziny. Dobrze, tata nie może pracować, bo jest ranny, więc dziś to ja idę do lasu. Cześć, cześć. I tyle, mama się nie przejęła, czyli widzę, że to normalne, że tak zastępuje ojca, albo po prostu się nie martwi. No tak, siekierka w rękę. Pierwsza mapkę może wezmę. Jak to się nazywa? Optifine. A, rozumiem, rozumiem. Bo gdyby nie Optifine, to by nie miał tego dynamicznego światła, nie? Ej, dobra, nie ma sensu tutaj chodzić dookoła. Znajdziek też niestety chyba nie będę robił, no bo nie ukrywam, to zajmie mi zbyt dużo niepotrzebnego czasu, tak? Lol. <laughs> Tak, takich rzeczy nie szukam na mapie, ja szukam szmara. O, mam nadzieję, że ten mostek się nie zawali, chociaż tata chodzi tędy od lat, więc chyba nie powinien, co nie? Tunel do stolicy. Miał być mostek, a to jest tunel, dobra. Oho, a więc tata miał rację. Burza! Zetnę tylko to drzewo i wracam do domu. Ostatnio obok naszego domu przejeżdżał kupiec. Powiedział, że nie wpuszczamy go do stolicy, a na pytanie czemu odpowiedziano mu gradem strzał. Mam nadzieję, że ja będę miał większe szczęście od niego. A co, ja do stolicy idę? To jest ta stolica? O kurde, to są ten. Nie wiem, obywatele stolicy. Mieszczuchy. <laughs> Okej, będą do mnie strzelać? Strażnik, hej ty! Gdzie ty się zapuszczasz? Zjeżdżaj stąd! Raz, dwa! Stąd, nie stąd, a nieważne. Bardzo przepraszam, ja spierniczę stąd, <laughs> gówniarzu, albo moi ludzie otworzą ogień. Dobrze, już idę. Pod nosem. Matko, co za człowiek, nie spędzę burzy z piorunami w lesie. Mało tu drzew, w które można strzelić piorun? Nie, poruszam dziury w tym murze. To moja jedyna nadzieja. Poszukam, nie poruszam, poszukam dziury w tym murze. Czyli jednak nie spierniczam, czyli jednak wchodzę do środka. To nie jest dziura w murze, nie? To są strażnicy.
Będą strzelać, będą strzelać. I dalej strzelają. Dobrze, przynajmniej nie gonią. Poszukam dziury w murze. To nie mogę przejść? Mogę. Piorun strzelił. Ci tam siedzą. A, tu też są, nie? To ja lepiej przed nimi tutaj będę zwijał. Dziura w murze. Tutaj jest takie miejsce. A może jakbym wszedł po tym? Czy to nie o to chodzi? Nie wiem, czy o to chodzi, czy nie o to. Chyba nie, chyba nie. Chociaż jak nie wymyślę nic lepszego, to tamtędy się wepsnę. I tam też są strażnicy. Grzmi nieźle, nieźle. Okej, ich sobie tutaj może jakoś tak szybciutko wyminę. I szukam dalej tej dziury w murze. O, znalazłem! O, cholera. Okej, nie wiem, jakim cudem wcześniej przegapiłem ten punkt. Jakoś go wyminąłem, chyba tak przypadkiem. Ale to już nieistotne. A tutaj itemki musiałem sobie wziąć jeszcze raz, bo niestety wyzerowało mi po śmierci. Znaczy nie tak, że zginąłem i zniknęły, tylko po prostu jak wróciłem na początek gry, to po prostu wszystko mi zabrali, no niestety. Ale to już nieistotne, wziąłem sobie to, co najważniejsze i teraz się tutaj przycisnę. O, ładnie. W euforii po zawale serca. Uff, mój Boże, było blisko, ale jestem tu. Tak! Co tu tak cicho? I co to za ruiny? Rozglądam się. Może ktoś mnie wpuści. Może ktoś mnie wpuści. Wpuści? Wpuści, ale wpuści, ale gdzie mnie wpuści? Do któregoś z tych domków? Może tak, może o to chodzi. Bo widzę, że strażnicy już nie są przejęci. Nie wiedzą, że tutaj jestem. Spoko, fajnie. No nie, ten domek nie ma drzwi, więc chyba nie za bardzo ktoś będzie mógł mnie tutaj wpuścić. Tu podobnie. Z chlewki? Stąd? Stąd dochodzi płacz niemowlęcia? Nie. Zamknięte to jest. Nie o to chodziło. O to chodziło? Było mówione, że rzeczy z armor standów mogę brać, więc wezmę. A może wymienię sobie zbroję na bardziej fioletową, taką bardziej kolorową. Czemu nie? O. Proszę bardzo.
Stąd? Dobiega płacz niemowlęcia? Nie, też nie stąd. Tutaj też nie mogę wejść. Więc skąd? Tutaj też jak widzę. Była mowa z chlewki. Mi się wydaje, że to jest chlewka, tak? Czy to? To jest chlewka. To jest chlewka, nie? Czy nie? To jest chlewka, czy to nie jest chlewka? Czy to jest chlewka? Z kościoła słychać szlochanie kilku kobiet wzmożone echem. Słucham? A ja nie mam tam czego na ciebie, po prostu to słyszę. Dobra, dobra, teraz rozumiem. O, ja cię kręcę. A tu co się stało? Uuu, ktoś tam przeklina. Nieładnie, nieładnie. Nieładnie. Okej, to jest to miejsce. Ten domek. Chyba bardziej tamtędy powinienem iść. Tu na wprost. O, kolejny powieszony. To może od tego wisielca w tą stronę? Uuu, kolejni strażnicy. Ci jeszcze mniej mile wyglądają niż tamci. Słychać ich mruczenie. O, a to co? Piglina słyszałem. Z domku dobiegają trwożne szepty. Ciekawe. A tu co jest? Tutaj też nic nie ma. Dobra. Może ktoś mnie wpuści, tak? Ale nie za bardzo kto mnie tutaj wpuszcza. Kto mnie tutaj wpuszczać z tego co widzę. Bo wszystkie tutaj domki są zabite dechami. Nie ma ani jednego domku, który otwierałby przede mną drzwi. No nie, tutaj nic. A tutaj? A co tutaj jest? O mój Boże. Nie, to też zamknięte. To też zamknięte. A z tym domkiem coś? Nie, na pewno nie. O! Ło, ło, ło. A, Miałem czytać. Ej, ty co ty głupcze wyprawiasz? Nie wiesz, co grozi za próbę ucieczki? Zabijmy go na miejscu. Nie! Będzie z niego, o to dowódca mówi, będzie z niego lepszy użytek. Dajmy go naszemu panu jako pokarm lub materiał do badań. On zdecyduje. O kurczę, gdzie ja jestem? I cisza. I strażnik do mnie. Macie gnidy, żryjcie, póki wasz pan wam gęb nie skleił. Ja? Dźwięk obrzydzenia. Co to jest? Wygląda jak... No właśnie tak. Strażnik, jesteś bardzo spostrzegawczy. O. Słodkich snów. Odchodzi śmiejąc się. Co za prostak. Zaraz, czemu mówił w liczbie mnogiej? I teraz tak, ktoś z rogu celi. Chyba ze względu na mnie. Kto to powiedział? Starzec. Narzekasz na jedzenie, co? Nie martw się. Mają w repertuarze gorsze świństwa. Zapomniałem się przedstawić, co? Spokojnie, młodzieńcze. Nie jestem jednym z nich, nie skrzywdzę cię. I wzdycha. Kiedyś nosiłem zaszczytne nazwisko. Mówili o mnie Cyryl z Czarnowierzby. Miałem zaszczyt służyć na dworze króla Bronona VI jako najwyższy doradca i bibliotekarz. Królestwo obiecało żywność, złotem i szczęściem, a ja oczekiwałem spokojnej śmierci. O Jezu, jakie to długie. Zgubiłem się. U boku. Dobra, fajna historia, możecie sobie przeczytać, ja już naprawdę się tutaj pogubiłem. Tutaj jedzenie. Słucham, jedzenia dasz? Oczywiście, proszę. A skąd te ruiny? Są tam jakieś ruiny? Cóż, może i tak dawno mnie nie było. Pewnie jakieś wybuchowe eksperymenty. O, słychać kroki? Znów po nas idą? Ciekawe, dobra. Zabierać się stąd. Stąd. Obydwoje, jazda. Panie Cyrylu, morda w kubeł. Przynajmniej mi lampę zostawili. Chwała Irionowi. O, jakiś sabat czarownic tutaj mamy. Panie, przeprowadzić ich. Widzę, niech podejdą. Ruszać się, barany. To ja idę. A, w tą stronę iść? W tą stronę iść. W tą jednak. Chodź. Kiedy wyście mi duszę, uciekaj. Trzymaj ten zaklęty sztylet. Zabijesz nim obu strażników. O. Trzymaj się, dziecko dobrego. Koniec szeptów. Ejże, Bomeron Khan. Bomeron Khan, cokolwiek to znaczy. O, to jest ten Ej Ryojon, jakoś tak? A, to on już wyssał jego duszę, tak? Ja przegapiłem ten moment. A tym sztyletem mam ubić strażników?
Teraz ten smarkacz. Ej, bo nigdy i teraz wieje, tak? Szczelny gówniarz, straże, pojmać go! O, tak, o to chodziło. Dobra, lecę tym stanowym nożykiem. O, udało się. Nie, jeszcze cię znajdę, a wtedy twoja dusza będzie moja. Opa. O Boże, co ja właśnie zobaczyłem. Nie chcę, by złapała mnie straż. Schowam się gdzieś. Poszukaj słabo oświetlonego pokoju. To tak, już zaczęliśmy rozdział trzeci. Więc myślę, że dwa rozdziały dzisiaj tej historii, coś tam jest, nam wystarczą. Dajcie znać, czy taki rodzaj materiału wam się podoba, czy podoba wam się ta mapka. Jeżeli tak, no to już w przyszłym tygodniu, myślę, nagram dla was jej kontynuację. Tak, to do zobaczenia w następnym materiale na kanale i cześć.